Dzień dobry, kochani. Znowu się spotykamy, tym razem bardzo uroczyście, bo dzisiaj obchodzę czterdziestolecie pracy na rzecz dzieci charytatywnej, wolontariackiej, bo też jest i Dzień Światowy Wolontariusza. Ja się tym szczycę i wolontariat jest dla mnie jak miód na serce, zawsze mówię. I dopóki żyję, dopóki do ostatniego tchu będę starał się dzieciom pomagać, bo w tym widzę sens życia, takie spełnienie swojego jestestwa na tej ziemi. I dzisiaj piękna była impreza w szkole numer siedem w Jeleniej Górze, której jestem absolwentem. A dzieci ułożyły piosenki, wiersze. Było mi bardzo radośnie, chyba wszystkim było radośnie. I ja myślę, że takie spotkania przedłużają też człowiekowi życie. Pozdrawiam wszystkich moich przyjaciół, którzy na przestrzeni tych czterdziestu lat mi pomagali. Bardzo jestem wam wdzięczny, kocham was i dziękuję. Ja proszę też o jeszcze.